Nasza pierwsza próba troszeczkę się nie udała i frekwencji nie było takiej jak dzisiaj, a naprawdę pełna sala robi wrażenie i czuję tutaj naprawdę wielkie zadowolenie z tego powodu. Co w ramach tej dyskusji będziemy mogli sobie tutaj wypracować. Proszę teraz naczelnika WP o przedstawienie prezentacji i omówienie.
Chciałam podziękować Policji Hrubieszowskiej, Trzeszczańskiej za energiczne działanie. Gdyby nie natychmiastowa reakcja, do 5 minut policja nie przyjechała, nigdy nie korzystałam z pomocy policji, ale niedawno byłam właśnie w takiej sytuacji i ta pomoc, bardzo sobie ją cenię i myślę, że zostałam uratowana. Nie chciałabym tutaj mówić w żadnych szczegółach, bo to pewnie nie jest miejsce i nie można o tych rzeczach mówić, ale niemniej jednak wyrażam wielką wdzięczność, wielkie uznanie tutaj dla policji działającej na tym terenie. Bardzo dziękujemy i prosimy, aby trzymać tak dalej i po prostu czuwać nad naszym bezpieczeństwem. Profilaktyka jest, widzę tutaj, doskonała, starania policji, godne naśladowania dla innych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo miło słuchać i słyszeć takie słowa, także.
A powiem Państwu, że tu między Zamościem a Hrubieszowem makabrycznie dużo jest kontroli. Naprawdę. I bardzo dobrze. Ja przez 2 lata musiałem się przyzwyczaić, całkiem inaczej się tutaj jeździ. O wiele wolniej i o wiele bezpieczniej. Z całą odpowiedzialnością to stwierdzam. Dopiero po mandacie i 2 pouczeniach pomogło mi to <laughs> dostosować się do warunków, ale właśnie bardziej może te pouczenia niż ten mandat, który dostałem, aczkolwiek pewnie był konieczny, ponieważ mandat zapłaciłem, czułem się rozgrzeszony, natomiast pouczenie było mi po prostu głupio i wstyd. I myślę, że nie wiem, czy to jest planowe wasze działanie, że nie ustawia się tutaj tych fotoradarów, które uważam naprawdę nie są dobrym pomysłem. Z całą odpowiedzialnością to stwierdzam. Fotoradar nie pokaże kogoś, kto jedzie zbyt wolno, a to też jest niedostosowanie prędkości do warunków. Nieraz się zdarza po tym terenie, by jeździ bardzo dużo ciągników i 2-3 samochody blokują całkowicie ruch na tej trasie. Nikt nie ma do nich pretensji, bo jadą, nie przekraczają 70 km. Myślę, że tutaj to rozwiązanie i to podejście, że jest tak dużo patroli, a jest naprawdę dużo, proszę mi wierzyć. W tamtym rejonie Polski, gdybym tak jeździł, jak jest, teraz się nauczyłem i jeżdżę, to by mnie zatrąbiono na śmierć. Tu się naprawdę jeździ ostrożnie i dostosowując prędkość. Niejednokrotnie przez CP inni kierowcy, o, jedź wolniej, gdzie się tak śpieszysz. A więc ta kultura naprawdę uważam, że jest duża. Natomiast w tej beczce miodu jest łyżka dziegciu, którym chciałbym powiedzieć. Mnie osobiście wielokrotnie doświadczyłem tego, Makabryczna jest ilość rowerów nieoświetlonych wieczorem. I ja naprawdę jestem strasznie zdziwiony, że tutaj nie widziałem w tej prezentacji i no, dzięki Bogu i policji może tych wypadków nie ma, ale ja się tyle razy spotkałem z tym. Jeżdżę tu od kilkudziesięciu lat, natomiast no tak na stałe mieszkam dopiero trzeci rok. Kiedyś było jeszcze mnóstwo furmanek, które też były nieoświetlone, teraz tego już nie ma. Siłą rzeczy ciągniki mają to oświetlenie. Ale rowerzystów z całą odpowiedzialnością mówię, po zmroku już niejednokrotnie miałem taki, proszę Państwa, to trzeba przeżyć, żeby wiedzieć, co się czuje. Jak w ostatniej chwili 2 metry czy 3 metry przed samochodem widzi się rower z człowiekiem.
Ja chciałbym bardzo podziękować za tę debatę, bo ona wnosi bardzo wiele do naszej świadomości, bo te słowa, które zostały użyte, żebyśmy byli bardziej rozważni albo mieli jednak takie ograniczone takie, powinniśmy się zachowywać raczej i w stosunku do siebie mieć ograniczoną jakąś taką zaufanie, tak, właśnie, o, dziękuję. Właśnie zaufanie ograniczone do siebie i do innych uczestników ruchu. I to bardzo fajnie. Ja sobie przypomniałem rzeczywiście, jak zdawałem na prawo jazdy, to nasz instruktor właśnie cały czas nam to wmawiał. I to mi do dzisiaj zostało i bardzo dziękuję, że dzisiaj zostało to kolejny raz podkreślone. Ja chciałbym odnieść się może do tego tematu, bo wiem, że pan komendant jest z Zamościa. Chciałbym odnieść się do dwóch spraw, które zostały poruszone. Chodzi o oświetlenie naszego miasta. Czy rzeczywiście miały zdarzenia takie miejsce w Hrubieszowie, że czujemy się niebezpiecznie, bo niektórzy mają takie odczucie. Ja powiem tak, poruszam się również w nocy po mieście, pieszo, w różnych zakamarkach jestem miasta i czuję się bardzo bezpieczny w tym mieście. Nie wiem, być może ludzie mnie znają, dlatego nie zaczepiają. Powiem, miałem różne zdarzenia losowe. Tutaj ktoś powiedział o interwencjach w ciągu 5 minut. Tak, jest w ciągu 5 minut. Kiedyś znalazłem się rzeczywiście na ulicy Wyzwolenia i widziałem, ktoś leżał na trawniku. I podeszłem do tego, patrzę, rzeczywiście nie rusza się. Wezwałem rzeczywiście patrol na 112 i interwencja była może 5 minut, a może nie. I powiem Państwu, że rzeczywiście okazało się, że to był nietrzeźwy, który gdy usłyszał, że ja zadzwoniłem na policję, poderwał się i zaczął uciekać przed patrolem. To było coś niesamowitego, nagle otrzeźwiał, tak? To była jesień, zimno. Być może, że jakby nie było interwencji żadnej, mógłby ktoś go przejechać. Po prostu zasnął na skraju jezdni. Panie komendancie, ja mam taką prośbę, bo my wiemy, mieliśmy takie spotkania tutaj Z panami w mieście była informacja o tych zdarzeniach różnych, jaki jest poziom bezpieczeństwa, ale my byśmy chcieli, jeżeli jest taka możliwość, taką informację bieżącą, czy rzeczywiście wyłączenia są w całym województwie, bo tutaj mamy przedstawiciela Komendy Wojewódzkiej, jak to jest w innych regionach, w terenach miejskich, terenach wiejskich, jeśli chodzi o oświetlenie ulic, jaki to ma wpływ i jak to się odnosi procentowo do naszego miasta. Czy rzeczywiście jest to taka zależność w mieście, że coś się stało takiego niezwykłego, że możemy się czuć niebezpiecznie w mieście? I może ja mam taką prośbę bezpośrednio może, czy Zamość tak samo ma ograniczone oświetlenie i jak to wpływa na bezpieczeństwo Zamościu? Dziękuję.
Mamy mówić o Hrubieszowie. <laughs> I tu przyznam szczerze, zaraz się do tego oczywiście odniosę i powiem szczerze, że my się pochylimy nad tym tematem i teraz będziemy musieli sobie tą geografię, prawda, tych zdarzeń zbadać i myślę, że będziemy musieli też sobie taką analizę wykonać tego, kiedy te zdarzenia są, czy to faktycznie jest tak, czy nie.
Ale w porównaniu, ja o taką prośbę o porównaniu.
Zresztą możemy też ankietę, prawda, jakąś w tym zakresie opracować i też do tego się odnieść. Ja przyznam szczerze, że w Zamościu też jest wyłączone światło na noc i ja się z tym czuję źle. Jako obywatel Zamościa. Ja się z tym czuję źle. Tak mogę to krótko skwitować. Może nie to, że czuję się niebezpiecznie, bo radzę sobie w życiu i w pewnych sytuacjach myślę, że też bym sobie poradził. Natomiast sama jazda, prawda, samochodem w takich warunkach, no powiedzmy, gdy jest deszczowo, czy poruszanie się tymi ulicami, no sprawia troszeczkę kłopotu. I przyznaję, że mnie osobiście to przeszkadza, tym bardziej, że jest taki paradoks też w Zamościu, że w parku miejskim, który w nocy jest naprawdę miejscem bardzo mało uczęszczanym, oświetlenie jest przez całą noc, natomiast nawet przy głównych ciągach komunikacyjnych go brakuje. <laughs> No to taka krótka.
Możemy może przy okazji byśmy badając właśnie też rozdali ankietę.
Mhm. Dobrze, proszę Państwa, bo jednym z elementów też tego spotkania jest właśnie wypełnienie ankiety. Ja bym bardzo prosił tutaj, tak, ja bym bardzo prosił tutaj panią rzecznik moją, żeby rozdała, a Państwa bym serdecznie prosił o to, żebyście na szybko tak wypełnili to szczerze oczywiście, nie ukrywając niczego, nawet jeżeli to będzie, że tak powiem, biło, czy w starostwo, czy w miasto, czy w policję oczywiście.
Zwracają mego osiedla do mnie w sprawach, no niestety, tych motorynek. Jak jest lato, no nie można okna otworzyć, bo do godziny 2 w nocy, to tak może nie powiem tak miło, jak to się mówi o tej młodzieży, ale watachy tych motorynek 30, 25 przyjeżdżają, kręcą tutaj koło tej Biedronki normalnie, jak to się mówi, bączki. Oprócz tego jeszcze jest kilku panów na motorach. Ich nie ma dużo, tu jest ich kilku w Hrubieszowie. Oni na mnie będą Jak to się mówi, źli, ale mnie to wcale nie przeszkadza, bo ja już pracowałem z takimi ludźmi kiedyś i w ogóle potrafię żyć z nimi. Jeździ się na jednym, na dwóch na kole od zakrętu do ronda. Ryk tych silników jest ogromny. Także nie wiem, jakieś na przykład normy chyba obowiązują wszystkich użytkowników drogi i wydech danych motorów powinien być na jakimś odpowiednim poziomie. A w tym układzie, no to jak się może jakiś im stworzyć gdzie w rejonie Hrubieszowa miejsce, gdzie by tam sobie jeździli, jak to się mówi, i szaleli na tych swoich maszynach, bo ja też jeździłem prawie 20 lat motorem. Jako młody chłopak wiem tą adrenalinę, co to jest jeżdżenie motorem i w ogóle. No ale w tamtym czasie, jak ja bym przyjechał przez Hrubieszów na takim, jak to się mówi, przebitym tłumiku, no to nie wiem, czy bym do koszar dojechał. Od razu bym mnie ciach i byłbym załatwiony. A tu sobie jeżdżą i jakoś dzwoni się, radiowóz przyjedzie, no to oni wiedzą, oni mają swoje, jak to się mówi, sposób porozumiewania. Już ja patrzę, oni z jednej strony, radiowóz z jednej strony zajeżdża, oni już w drugą stronę pojechali między uliczkami rozjeździ. No radiowóz nie będzie po ścieżkach za nimi ganiał przecież, ja rozumiem doskonale. Tylko może troszeczkę im śrubę przycisnąć z tym wydechem, no panie komendancie. Dziękuję.
Już oddaję głos tutaj mojemu koledze z ruchu drogowego. Podnosi rękę, proszę bardzo.
To znaczy, może ja odpowiem panu, dlatego że dostaliśmy akurat nowy radiowóz Renault Master. Państwo widzieliście zapewne, że my to nazywamy to taki autobus duży jeżdżący. Ma on bardzo duże wyposażenie i między innymi jest tam urządzenie do badania tych tłumików. Przy wiośnie popatrzymy troszeczkę na to wszystko.
Dziękuję bardzo.
Także myślę, że to się troszeczkę przy najbliższym spotkaniu, które będzie, to będzie tego mniej.
Szanowni Państwo, jeżeli można, ja się odniosę jeszcze do tych ciemnych miejsc w mieście. Faktycznie one przeszkadzają i człowiek nie czuje się pewnie, aczkolwiek czy to badanie będzie wiarygodne, faktycznie nie mam pojęcia. Ja osobiście te ciemne miejsca omijam, jeżeli muszę. Także tam się po prostu nie chodzi. Druga sprawa, no ten ruch drogowy. Ja bym sobie życzył większej liczby patroli, jeszcze większej, nawet na tej drodze. Bo tak naprawdę, gdzie jest najwięcej zgonów, najwięcej wypadków ze skutkiem śmiertelnym? W ruchu drogowym, bo wszyscy jeździmy, wszyscy korzystamy z tych dróg, bądź to jako piesi, bądź jako kierowcy. Tak naprawdę, panie Pawle, ile było? Był jeden przypadek morderstwa, tak? Zgonu.
Tak, zabójstwo. I to takiego
Zabójstwa, no. A w wypadkach drogowych zginęło 6 osób w ciągu roku, tak?
mało konkretnego.
Czyli to jest w tej chwili największy problem, bo tak naprawdę u nas pozostałe kategorie przestępstw są moim zdaniem marginalne.
Kilka dni temu, że właśnie prawie, że najechaliśmy na takiego nieoświetlonego rowerzystę. Tutaj jest na sali troszeczkę, widzę samorządowców, nie wiem, ja nie chcę Nie chciałabym też karać, bo to nie ma sensu chyba, ale myślę, że o jakimś programie profilaktycznym, o prewencji jakiejś można by było pomyśleć, panie komendancie, właśnie dla dorosłych bardziej, bo dzieci sami wiemy, prawda, mają ubrania, prawda, z odblaskami, mają buty z odblaskami, natomiast dorośli nie. I dorośli, nie wiem, czy przez młodzież właśnie, czy przez dzieci, dotrzeć do nich, bo oni też są zagrożeniem, bardzo dużym zagrożeniem i dla siebie, ale też również i dla innych znajdujących się w danym momencie na jezdni. To tak, no tyle.
Oczywiście chciałbym, żeby dzisiaj jakaś deklaracja być może padła ze strony, prawda, też samorządowców czy instytucji. Rozumiem, że tak może nie być, ale też jestem za, szczególnie właśnie w tym powiecie, szczególnie w powiecie hrubieszowskim i tu w mieście, bo szczerze, nawet jako ten kierujący dojeżdżający każdego dnia, teraz już jest pora roku, to jest stosowne do tego, że tych zdarzeń jest coraz więcej, widzę tutaj wielkie niebezpieczeństwo. I chciałbym, żeby jednym z punktów, prawda, jaki będzie też podsumowaniem tego naszego dzisiejszego spotkania, to właśnie było podniesienie tutaj bezpieczeństwa w tym zakresie i być może no, wciągnięcie też do, prawda, instytucji, które no, będą mogły też współfinansować, prawda, takie przedsięwzięcie.
To u pana komendanta bezpośrednio reagowałem, w Wydziale Ruchu Drogowego też bezpośrednio reagowałem na bezprawne stawianie znaków drogowych na ulicy Michałówka odnośnie tonażu. Pani wojewoda stwierdziła, odrzuciła raz, że jest niezgodny z prawem. Później została opracowana nowa organizacja ruchu. Znowu pan, znaczy przez pana komendanta upoważniona osoba znowu zatwierdziła, czy zatwierdzi, znaczy opinię powinna wystawić, przybiła pieczątkę. Pieczątkę przybicie to nie jest opinia w żadnym wypadku. Uważam, że policja hrubieszowska toleruje takie bezprawne stawianie znaków. Jest to ograniczenie tonażu na ulicy Michałówka. To pozbawia kilka rodzin, bo to jest rejon sadowniczy, są chłodnie i samochody nie mogą dojechać. Z jednej strony samochody chłodnie nie mogą dojechać, a z drugiej strony mogą i śmieciarki jechać. Wiadomo, śmieciarka ma też nacisk większy, ponad 5 ton na ocisk na oś. To samo samochody asenizacyjne. Dlaczego nierówno traktuje się obywateli naszego miasta? Następna sprawa. Znak postawiono na prywatnym, moim terenie, dla mnie ograniczając tonaż. Ktoś zadzwoni, kiedy samochód przyjedzie. No to ja po prostu, samochód wjedzie, pusto może wjechać, ale z ładunkiem nie może. Przyjedzie, za krzyżówką zawróci i wraca, bo to jest praktycznie droga, można powiedzieć, ślepa polną się kończy. Ja zaczepiam skrzynię, stawiam przed znakiem. Jednostka sama, która reaguje policji, sama nie wie, co ma zrobić, czy mnie ukarać. Ja mówię, proszę, ukarajcie mnie, bo zasłoniłem znak, ale on na moim terenie stoi.
I ja mogę na swoim terenie stanąć i go zasłonić. Pytanie, dlaczego to się toleruje? U pana komendanta byłem bezpośrednio, z panem rozmawiałem. W Wydziale Ruchu u pana też byłem. Kiedy te cyrki się skończą? Przecież to jest wyśmienity scenariusz dla filmu Barei. Czy coś policja z tym wreszcie zrobi? Dziękuję.
Dziękuję. Wie pan, pozwoli pan, że się nie będę w całości odnosił do tematów, które pan porusza, ponieważ nie jest on, że tak powiem, przedmiotem dzisiejszego spotkania. Mówimy o ogólnie pojętym bezpieczeństwie i programach, tylko jakichś większych, lokalnych, społecznych. Ta sprawa oczywiście jest wyjaśniana i jak nadejdzie finał tej sprawy, to myślę, że będziemy mogli porozmawiać.
W większości tych przykładów, które w prezentacjach były podawane, a tak na marginesie chciałbym powiedzieć, że od dawna nie uczestniczyłem już w takiej debacie, gdzie by prezentacje były tak solidnie, dobrze przedstawione i profesjonalnie zaprezentowane. To większość tych projektów czy programów prewencyjnych, może projektów, bo o programach trudno tutaj by, może za mocno by powiedziane i za dużo by było powiedziane, to były one realizowane najczęściej albo z inicjatywy Komendy Policji, albo któryś z partnerów wymienianych tutaj. Natomiast mnie w powiecie generalnie brakuje inicjatyw takich wspólnych, które by kojarzyły różne podmioty, różne osoby, różne strony zainteresowane tym zagadnieniem. A szczególnie brakuje mi inicjatyw w zakresie podejmowania czy inicjowania działań publicznych o tym charakterze przez samorządy powiatu hrubieszowskiego. Bo tak na dobrą sprawę nie twierdząc, że nie włączają się, bo to była nieprawda, ale to jest takie działanie ad hoc. Coś tam robimy, jakaś inicjatywa powstała, no to się włączamy w to, próbujemy coś wspólnie zrobić. Natomiast brak jest jakiejś takiej polityki, z której by wynikał cel, sposób, potrzeba działania.
Przez te lata kolejne jakoś ta siła przybicia, jeśli chodzi o ten monitoring, no bardzo podupadła. I jak tutaj panowie z policji sami przyznają, że byłaby lepsza wykrywalność różnego rodzaju przestępstw przy udziale tego monitoringu,
Wykrywalność i prewencja przede wszystkim.
byłoby tak, bezpieczniejsi by się czuli również i mieszkańcy naszego miasta. Ja mogę mówić o Śródmieściu, że na pewno to by się sprawdziło. Ale niestety, no, jakaś dziwna niemoc panuje. I tutaj nie widać jakiejś szczególnej siły w tym kierunku, żeby były jakieś poczynania, bo najważniejsze jest potem decyzje, prawda? I później to realizować, ale niestety tego brakuje. Tak jak mówię, kilkanaście lat temu, to jeżeli sobie przypominam, to wtedy burmistrzem był pan Woźniak. I w tym czasie to było bliższe niż teraz. Dodatkowo, proszę Państwa, jak nam się sprawdzi ten monitoring, skoro nie ma oświetlenia w mieście? Tego się boją również mieszkańcy naszego miasta. Za ciemno jest, niestety. I zarówno w Śródmieściu, ale jeszcze, jeżeli chodzi o Śródmieście, główne ulice, to jeszcze, prawda? Ale te poboczne ulice, no to już jest czarna rozpacz. Następna sprawa, proszę Państwa, przez szereg lat, jeśli chodzi o ruch kołowy, szczególnie o te motocykle. Nie tam jakieś motorynki, ale te naprawdę poważne motory. One tutaj tak rozwijają prędkość, że naprawdę widziałem człowieka, który przechodzi przez przejście dla pieszych w Śródmieściu na ulicy Partyzantów. Bardzo widoczne z daleka. Naprawdę trzeba być bardzo bezmyślnym, żeby taką prędkość rozwijać, tak jak oni jeżdżą. Człowiek po prostu zanim mówił, obróciło nim. Był już przy końcu przejścia do pieszych. Obróciło nim, zbladł człowiek normalnie. Zadzwoniłem na policję. Oficer dyżurny odebrał ode mnie zgłoszenie. Nie pojawił się patrol. Nic się nie pojawiło. I było mi przykro z tego powodu. Bo skoro ja się przedstawiam i nie ma reakcji, no to proszę Państwa, tak nie powinno być. A to nie są jednostkowe przypadki, że tak się dzieje. My rokrocznie takie sytuacje zgłaszamy, bo po prostu poprawy nie ma. Mogę powiedzieć, że jeśli chodzi, no bo na zebraniach mieszkańców Śródmieścia, ja dziękuję, panie komendancie, że zawsze jest przedstawiciel policji na naszych zebraniach. Tutaj szczególnie dziękuję panu aspirantowi, za naszemu dzielnicowemu, za reprezentowanie policji na tych zebraniach. To pan aspirant wie, że są liczne pytania, prawda? I były te zgłaszane właśnie sprawy związane z tymi motocyklami.